Gratulacje serdeczne, przerywacie yy, inaczej, zaczynacie bardzo fajnie sezon i to chyba liczy się yy, przede wszystkim.
No tak, zamknęliśmy to, co było, rozpoczęliśmy nowy sezon, co było widać gdzieś tam na boisku. Oczywiście bez ciężkich momentów się nie obyło, Puszcza ma specyficzny styl e, grania. E, Nie chcieliśmy się gdzieś do tego dopasować, ale wiadomo, że fragmentami, szczególnie w pierwszej połowie, było to ciężkie, było dużo rzutów z autu, dużo stałych fragmentów. Oczywiście wiadomo, że, że taką grę jest właśnie tutaj, mówię, ciężko opanować. Dopiero po wyrównującym golu można powiedzieć, że troszeczkę nam się udało odzyskać kontrolę nad tym spotkaniem, ale jest dalej nad czym pracować, bo gdzieś tyle, ile sytuacji dzisiaj znowu w tym spotkaniu mieliśmy, to ten mecz już dawno powinien być zamknięty i powinniśmy sobie tą piłkę spokojnie rozgrywać, tak jak to było momentami w końcówce tego spotkania.
No ale jak Puszcza strzeliła pierwsza bramka, to myślę, że trybuny pomyślały, o, no, wracamy do przeszłości.
No na pewno tak było, nie ma tutaj co ukrywać, że gdzieś yy, musimy znowu zbudować yy, tą atmosferę, to, to pozytywne gdzieś nastawienie do tego zespołu, tak jak to było w tamtym sezonie, tak jak sobie zawsze mówimy. Gdzieś te ciężkie momenty będą, będą lepsze momenty. Dzisiaj w tym meczu były i ciężkie, i te pozytywne momenty, ale gdzieś mimo, że ten wynik się nie będzie przykładowo w jakimś spotkaniu układał, to tak jak dzisiaj musimy gdzieś szczególnie na swoim stadionie dążyć tutaj do zwycięstwa.
Twoja bramka troszeczkę oddechu wam, no może nie troszeczkę, dała wam chyba tlenu, powietrza, wszystkiego.
No tak, z takimi zespołami gdzieś, które preferują gdzieś defensywny styl grania i właśnie nastawieni są gdzieś głównie na stały fragment, to, to bardzo ważne jest, żeby, żeby wyjść pierwszym na prowadzenie, a nie dać sobie tego gola strzelić. Dzisiaj nam się to nie udało, ale na pewno brawa tutaj dla zespołu, że daliśmy radę odpowiedzieć, strzelić te, te trzy bramki. Oczywiście tak samo ten gol na koniec zupełnie niepotrzebny gdzieś. Eee, uciekła całkowicie koncentracja, bo to znowu za prosta sytuacja była, rzut z autu, dośrodkowanie, oczywiście tam troszeczkę przypadku było, ale kolejne ostrzeżenie na, na następne spotkania, żeby takich prostych błędów nie popełniać.
Patryk, na ile linia defensywy czuje się już pewnie ze sobą, na ile wy jesteście zgrani, ile jeszcze czasu potrzebujecie, żeby się dobrze i pewnie czuć?
No na pewno zmieniliśmy ustawienia, jak dzisiaj było widać też. E, o, oczywiście część elementów jest e, podobna, bo tak jak powiedziałem e, na samym początku, zanim jeszcze sezon się zaczął, my nie będziemy mm, rozgrywać piłki tylko w jeden sposób albo bronić się tylko w jeden sposób. Naszym atutem na pewno w tym sezonie będzie to, że kiedy będzie trzeba gdzieś na trójkę rozgrywać tą, tą piłkę, to będziemy to, to robić, a w następnej akcji już możemy przejść na czwórkę i robić to zupełnie inaczej, także to na pewno naszym następnym przeciwnikom nie będzie ułatwiało, ale mecze towarzyskie to jedno, ale tak naprawdę Taka weryfikacja zawsze to są mecze ligowe, także z każdym meczem ligowym, podobnie jak to było na, na początku poprzedniego sezonu, gdzieś zawodnicy nowi, szczególnie którzy będą się coraz lepiej w ten zespół wkomponowywać i jeżeli chodzi o linię defensywną, tak samo Luis dzisiaj zagrał tutaj swoje pierwsze spotkanie, ma obok Fabio, co też mu na pewno troszeczkę to ułatwi gdzieś komunikacyjnie i myślę, że sobie na spokojnie będziemy z tym wszystkim radzić.
Wydaje mi się, że rzadziej zaczynacie grać od bramki, tak jak to było w poprzednim sezonie. Czy to jest tylko kwestia dzisiejszego spotkania, czy, czy takie są założenia, żeby...
Nie, w pierwszej połowie Puszcza nie podchodziła nawet. Za te zespoły tak samo w końcówce tamtego sezonu zobaczyły, że my się dobrze czujemy w tym elemencie rozgrywania piłki, wychodzenia spod pressingu, więc te zespoły sobie przyjęły taktykę, że cofają się na swoją połowę i po prostu dają nam grać, więc jeżeli chodzi tutaj o pierwszą połowę szczególnie, to to wynikało z tego, że po prostu przeciwnik nie jest zainteresowany, żeby wysoko podchodzić, tylko poczekać na nas zdecydowanie niżej.
Ale Puszcza po, po tej bramce na jeden zero nie wyglądała tak jak Puszcza, ta, którą znam jeszcze z gry z nimi w pierwszej lidze, gdzie, gdzie już w dziesiątej minucie tak naprawdę zaczynali grę na czas, tylko, tylko podeszli gdzieś tam wyżej, próbowali was zaatakować, czego efektem była ta sytuacja, gdzie na szczęście nieuznana, nieuznana bramka dla Puszczy. To was zdziwiło, że, że oni jednak nie, nie zamurowali bramki, tylko ruszyli do, do przodu po kolejną?
Nie, oczywiście nie utrzymywali się jakoś długo przy piłce, to taktyka była prosta. Długie podanie na wysokiego napastnika, zgrana piłka i później rzucenie tej piłki za plecy, tak? Oczywiście przy tej sytuacji, gdzie gdzieś gol był nieuznany, tam był gdzieś ewidentny spalony, także to też jest jakiś element, element gry, że jeżeli zawodnik jest tam gdzieś dwa metry na spalony, no to, to oczywiście to jest ryzykowne granie i na pewno takie sytuacje też sobie będziemy analizować i będziemy starali się tego unikać, ale mówię, gdzieś to głównie wynikało to zamknięcie, czy ta przewaga optyczna Puszczy z tego, że po prostu każda długa piłka gdzieś była na napastnika grana, oni się oczywiście tej, tej grze bardzo dobrze czuli, gdzieś nie można tego też ujmować, bo każdy ma swój pomysł na granie, można gola strzelić po pięćdziesięciu podaniach i otwierania od bramki, a można zrobić tak, że wybije się długą piłkę na napastnika, on zgra, zawodnik wyjdzie sam na sam i gol jest liczony dokładnie tak samo.
Patryk, ale pozytywy, tak? Zaczynacie od zwycięstwa i to jest ważne.
No tak, na pewno chcieliśmy zacząć od zwycięstwa, od zwycięstwa, nie udało to się w tamtym sezonie. Teraz mamy podobne dwa mecze, jedziemy na Pogoń, jedziemy na Jagiellonię, czyli identycznie można powiedzieć terminarz taki jak zaczęliśmy w tamtym sezonie, także to też będzie taka weryfikacja, jaki postęp e, zrobiliśmy z tymi zespołami względem tamtego sezonu. W tamtym sezonie udało się jedno to spotkanie wygrać, oczywiście zdajemy sobie sprawę, że Pogoń będzie zupełnie innym przeciwnikiem, to będzie zespół, który będzie zupełnie inaczej funkcjonował, zupełnie inaczej tą piłkę rozgrywał, także mamy na szczęście cały tydzień, żeby się do tego spotkania przygotować.
Marek, sto dwadzieścia trzy kilometry przebiegła Puszcza, sto dwadzieścia wy. Wydawałoby się, że to Beniaminek, że nic, ale, ale trzeba było swoje wybiegać, żeby, żeby wygrać to spotkanie.
No tak na pewno przy piłce se musí běgat, ale wydaje mi się, że to není ten nejvážnější wynik, který deciduje o wyniku spotkania. Na pewno trudné spotkanie i ještě początek ztratili jsme branku i utrudnili jsme si ty warunky, ale wydaje mi się, że přelámali jsme losy spotkania i Pokázali jsme i pomysl na gre, který bychom chtěli grát v té sezóně i e, tak můžeme být zadowoleni z tego spotkania.
Odetchnąłeś z ulgą, jak w trzydziestej piątej minucie padło wyrównanie, jak było jeden jeden, że o, że, że to jest pierwsza połowa i mamy dużo czasu na to, żeby, żeby ten wynik jeszcze naprawić, zrobić, żeby wygrać.
Na pewno byl, to byla vážná branka, ale miałem wrażenie, że stwarzamy sytuację i dochodzimy do pola karnego i po prostu jest to kwestia czasu, kiedy tu bramku strzelimy i, i dobrze, że strzeliliśmy w pierwszej połowie i o, szli jsme do drugiej połowy za, stawu, za wyniku jeden jeden i mieliśmy czterdzieści pięć minut to strzelić drugi, drugą bramku.
Marek, czy wy weszliście w to spotkanie mocno zestresowani, bo przez pierwsze dwadzieścia minut zostawialiście dużo przestrzeni przeciwnikowi. Oni bardzo wysoko podchodzili też, też do was.
No tak wiadomo, że Puszcza ma bardzo specyfický styl grania i ma dużo wielkich zawodników i rzuca dużo piłek do pola karnego i po prostu musieliśmy walczyć w powietrzu i to nie, nie, nie jest nasza najmocniejsza broń i, i po prostu pierwszych dwadzieścia minut oni, oni nas trochę zdominowali i grali tu jejich gru, ale później jsme trochę uspokojili grę i, i, i za, zaczęliśmy grać to, co chcieliśmy i wydaje mi się, że później już to funkcjonowało coraz lepiej.
A jak się czujesz z Franem w środku boiska? Będzie jeszcze lepiej?
No, wydaje mi się, że będzie jeszcze lepiej. Teraz to było na pewno jego najlepsze spotkanie tutaj, co grał jeszcze sparingi i potrzebuje czas pod e, drużynu poznać i, i na pewno będzie grał jeszcze lepiej, ale z dzisiejszego debiutu może być bardzo zadowolony.
Okay, I, first of all, I want to ask you about first twenty minutes, because I was thinking when I look at, at your play that you are a little bit scared about the stadium and about uh, opponent. What is your opinion about that?
No, I don't think so. It was just, you know, it's the first game. We know how was the situation of the team on the second round last year. So really, we just wanted to start the season, the season with a, with a clear plate. And obviously, we knew how they were gonna play, and they scored a goal like that. But it was good that we showed our character. And after this, we turned the game. I think for me, this is the most important, how we showed that even starting from behind, we have the opportunities and we have the will to change the game around.
What you think when you first uh, listen the, the stadium, the crowd?
I think even before, on the first day I arrived in Łódź, you can feel how big Widzew is. And it was just in this time we were all concentrated on the game, so we are not listening, but you can feel it. You can feel the energy, you can feel how the crowd pushes us for the ninety minutes. We feel it, we feel it, and this is amazing.
Thank you.
Uh, that is Fabio with you. Is it easier to, to, to play with uh, uh, men from your country, uh, to, to um, talk to talk uh, to, uh, together?
Yes, of course, and not just on the pitch, but you know how important it is also off the pitch, and he was a big help for me. And the only, I think that we are creating here a very good environment, a, a familiar environment with everyone. So Fabio is helping me a lot because of the language. But hopefully in the end of the season, we can do this all in Polish.
Fabio starting to smile, so <laughs> it, it, it's good for him <laughs> too.
Of course, I believe, I want to believe so.
<laughs> Okay, thank you very much.
We didn't try, we didn't try to to shoot on the goal uh, from from.
Thank you.
We only tried to, to, to push the ball to the corner and try to to um, kick it into the in the penalty uh, area. You didn't try to, uh, you as a team, you didn't try to to, to shoot the ball uh, from sixteen, twenty meters. Why?
I understand what you're trying to say, but we knew how the opponent was gonna play. We know our st- their strengths and their weaknesses, and this is our approach for the game. So I believe from game to game is different, but I'm sure you will see we have the players with the qualities to do this and to score these goals. But for this, for this type of game, we had a, we had a, a strategy to beat them like this.
Witam Państwa na drugiej części konferencji prasowej po meczu Widzew Łódź Puszcza Niepołomice. Witam również widzów telewizji Widzew T V. Przypomnijmy, Widzew pokonał drużynę gości trzy do dwóch. Z nami jest trener drużyny gospodarzy Janusz Niedźwiedź. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Poproszę o komentarz do tego spotkania.
No, zacznę od gratulacji dla mojego zespołu. Myślę, że dzisiaj cały zespół zapracował i ci, którzy wyszli od początku, i zmiennicy, którzy też dobrze się spisali i, i byli w meczu, byli skoncentrowani, byli dobrze nastawieni, tak jak ci, którzy zaczęli od początku, więc te gratulacje należą się całemu zespołowi. Na pewno myślę, że ta pierwsza połowa pokazała, jak Puszcza jest też groźnym zespołem i że to nie będzie łatwy mecz. Wielu pewnie skazywało Puszczę na straty, jeśli chodzi o przyjazd tutaj, a my mówiliśmy, że to jest groźny zespół i grający w swój sposób, który jest bardzo niebezpieczny, bardzo nieprzewidywalny też w wielu momentach, więc trzeba było dzisiaj oprócz jakości piłkarskiej dobrego nastawienia, walki wręcz w powietrzu, koncentracji, więc to był bardzo wymagający mecz, dlatego cieszymy się z tego zwycięstwa. Oczywiście pierwsze zwycięstwo ważne, ale, ale my jesteśmy cały czas na etapie pracy, doskonalenia siebie i, i oczywiście takie zwycięstwo też doda nam nowej, pozytywnej jeszcze energii.
Zaczynając od początku, myślę, że ta pierwsza połowa trochę zbyt dużo pozwoliliśmy Puszczy, chociaż mieliśmy dwie sytuacje, zanim Puszcza zdobyła bramkę i, i powinniśmy prowadzić dwa zero. Okazało się, że nagle Puszcza strzeliła bramkę i przez chwilę mieliśmy taki moment, myślę, że trochę zwątpienia i nie graliśmy tak szybko jak, jak chwilę wcześniej, ale całe szczęście wróciliśmy, potrafiliśmy wyrównać, potrafiliśmy strzelić i drugą, i trzecią bramkę i, i szczególnie po tej pierwszej bramce złapaliśmy już taki luz, to był taki Widzew, który chcemy oglądać, szybko grający, na jeden, dwa kontakty, tworzący zagrożenie. Druga połowa, jak weszliśmy, też bardzo dobra, już można powiedzieć, że kilkanaście sekund już powinno być dwa jeden dla nas. Znowu tworzyliśmy sytuację, też nie pozwalaliśmy wiele na puszcz, wiele Puszczy, więc taki dobry fragment tego meczu. Później e, było trochę zagrożenia ze strony Puszczy i ta bramka na trzy jeden tak uspokoiła to spotkanie i, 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 i wydawało się, że tak się zakończy, natomiast popełniliśmy jeszcze drobny błąd w końcówce, chwilę straciliśmy, myślę, koncentrację i, i, i dostaliśmy bramkę na trzy dwa. Na szczęście e, ona nie miała wpływu na, na całkowite rozstrzygnięcie i gratuluję dzisiaj i dziękuję również kibicom, bo nawet po stracie pierwszej bramki fantastyczny doping, nieśliście nas, to dzisiaj też dla was to zwycięstwo od zespołu.
Dziękuję trenerze. Pora na pytania z sali. Na początek Piotrek.
Dobry wieczór, panie trenerze. Gratulacje przede wszystkim tego, tego zwycięstwa w pierwszej kolejce już. Mam takie pytanie, czy Widzew trochę bardziej cofnięty, trochę mniej intensywny w tym, w tym pressingu na, na połowie rywala. Czy to jest nowy pomysł na, na drużynę, żeby nie być aż tak bardzo mm, optymistyczni, może tak bym to nazwał, w, w, w tym atakowaniu, tylko bezpieczniejsze gdzieś zostawianie kilku zawodników z tyłu, gdzieś zabezpieczanie tej strefy defensywnej, żeby coś tam złego się z kontry na przykład nie przydarzyło.
Kontra to jedno, ale też chodziło o zabezpieczenie strefy przed obrońcami lub uzupełnienie linii obrony, szczególnie przy tych długich podaniach i, i drugich piłkach. Więc to, to bardziej chodzi o założenia pod ten mecz. Zresztą myślę, że widzieliśmy też nawet jeśli pod kątem zmian, e, gdzie, gdzie wchodzi Paweł Zieliński, e, który miał swoje określone zadania, bo wiedzieliśmy, że ten zespół jest bardzo mocny fizycznie i e, chyba najwyższy zespół w ogóle i z poziomu pierwszej ligi, i z ekstraklasy i, i bardzo wielu zawodników bardzo mocnych w powietrzu, groźni przy każdym aucie, przy każdym stałym fragmencie. Nawet widzieliście Państwo na połowie boiska rzut wolny i, i tam cały czas coś się działo, dlatego takie były założenia pod ten mecz. Oczywiście w niektórych sytuacjach, szczególnie w pierwszej połowie, chcieliśmy mocniej, intensywniej presować. Nie zawsze nam to się udawało, ale też chodziło o to, żeby ta strefa przed stoperami, przed obrońcami była bardziej zabezpieczona, stąd pomysł właśnie z Markiem Hanuszkiem, który bardzo często tam uzupełniał tą linię albo, albo był do zbierania tej drugiej piłki.
Trenerze, ja mam pytanie y, odnośnie Imada Rundicza. Czy to była decyzja taktyczna, że on wszedł tak późno, czy po prostu jeszcze musi się zgrać z zespołem, poznać zespół, bo on dołączył później, nie było go na zgrupowaniu i czy to chodzi o to, że po prostu jeszcze potrzeba, nie wiem, tydzień, jakieś dziesięć dni na to, żeby wkomponował się w zespół, żeby dostawał więcej minut, czy to już jest człowiek, który jakby w pełni jest gotowy do gry i to była tylko podyktowana decyzją taktyczną, że, że wszedł tak późno?
Przede wszystkim Jordi Sanchez dzisiaj zagrał dobre zawody, był skoncentrowany, był, był agresywny, był taki czujny i, i czekający na swoją szansę, więc jego dobry występ powodował, że Imad wszedł po prostu też później. Oczywiście Imad jeszcze potrzebuje trochę czasu, żeby się z nami zgrać, natomiast tu przede wszystkim to było podyktowane tym, że Jordi był cały czas skoncentrowany, był w grze i, i, i też to był dzisiaj jego dobry występ.
Dziękuję.
Robert?
Robert Fićko, panie trenerze, prosiłbym o ocenę zawodników, którzy zadebiutowali w Widzewie.
No, wolałbym się powstrzymać dzisiaj od, od oceny takiej pojedynczej. Nie, sami myślicie, myślę, że wiecie, że nie lubię tak chwalić, bo dzisiaj wygrał przede wszystkim zespół. E, pewnie ma pan na myśli Silvę i Frana, czyli tych, którzy wyszli od początku, więc myślę, że każdy niech oceni po prostu zawodników i, i, i dajmy im też czas, bo to są też zawodnicy, którzy niedawno dołączyli. Dzisiaj wyszli od początku. Fran oczywiście strzelił bramkę, Silva też miał dużo dobrych zachowań, ale, ale to są też zawodnicy, którzy jeszcze potrzebują czasu, żeby też myślę, że dla jednego i dla drugiego, szczególnie dla Frana, dzisiejszy mecz, patrząc ile tej walki wręcz było, ile fizyczności, myślę, że też może być zaskoczony. On oczywiście będziemy rozmawiać z nim, że to nie, nie zawsze tak wygląda, ale, ale no dzisiaj musieliśmy się trochę też przestawić z naszej gry takiej po ziemi do, do również do takiej właśnie walki wręcz.
Można?
Nawet trzeba.
Bogusław Kukuć. Mam takie pytanie. Nadal obowiązuje przepis o młodzieżowcu, a dzisiaj jednak nie wystąpił żaden.
Mhm.
Czy to oznacza jakieś wotum nieufności w stosunku do Klimka? No bo liczyliśmy, że będzie chociażby wśród dublerów w tym meczu. No, powinien być chyba zmiennikiem, bo strzelił dwa gole w sparingach i, i grał stosunkowo dużo jak na nowych zawodników.
Dzisiaj przede wszystkim e, ci zawodnicy, którzy wchodzili, wchodzili z określonym zadaniem i myślę, że widzieliśmy, jak ten mecz był wymagający i, i też czego potrzebowaliśmy i uważam, że te zmiany, które robiliśmy, były optymalne. E, oczywiście wiemy, że jest przepis o młodzieżowcu, natomiast to też jest sygnał dla, dla wszystkich, żeby Wszyscy pracowali na maksymalnych obrotach i każdy był cały czas skupiony, czekał na swoją, na swoją, na swój moment, na swoje mecze i minuty. Dzisiaj jeszcze nie zadebiutował, ale to jest dobry chłopak. Dobrze pracował. Dzisiaj takie były decyzje i, i, i czekamy na kolejne spotkanie.
Maciej Niczewski, Radio Widzew. Panie trenerze, to taki mecz chyba ważny też z psychologicznego punktu widzenia, bo pierwszy raz od dawna, dawna, jeszcze chyba od czasów pierwszej ligi odwróciliśmy losy spotkania, przegrywając jeden zero. Ale był taki moment właśnie po stracie tej bramki, gdzie trochę chyba niepewności w poczynania zawodników się, się wdało i te piętnaście dwadzieścia minut Puszcza nas troszkę mocniej przy, przycisnęła, grając oczywiście w swój specyficzny sposób.
Hmm. I za to dziękuję kibicom, bo nas ponieśliście, to wy dzisiaj po tej bramce i jak zespół miał takie chwile rzeczywiście w pierwszej połowie, gdzie Puszcza uzyskała tą taką optyczną przewagę i, i taką też myślę przewagę psychologiczną, to nie załamaliśmy się i, i też dzięki temu, że kibice nas cały czas nieśli i wspierali w tym trudnym momencie. Myślę, że zespół strzelił bramkę w takim dobrym momencie, że później zobaczyłem, że zespół zaczął grać właśnie na jeden dwa kontakty, taki luz, który nam towarzyszy, szczególnie w graniu w takim na małej przestrzeni. Zobaczyłem i, i wtedy rzeczywiście ta dominacja, już pierwsza połowa, ta końcowa minuty i ta druga część spora, to była taka typowa dominacja, nie pozwaliliśmy Puszczy na nic, ani nie, nie mogli przenieść gry na naszą połowę. Wyłączyliśmy też po przerwie, skorygowaliśmy dwie rzeczy, jeśli chodzi o rzut wolny i rzut z autu przeciwnika, więc też e, drobne rzeczy były skorygowane i, i z tego na pewno się warto cieszyć, że potrafimy odwracać losy spotkania, że potrafiliśmy strzelić aż trzy bramki i to z przeciwnikiem, który najczęściej nie traci tych bramek albo traci bardzo mało, bo to jest szczelnie broniący zespół, więc to też jest sztuka, żeby takiemu zespołowi strzelić trzy gole.
To jeszcze o drugą połowę, bo tam też był taki fragment dziesięć piętnaście minut, gdzie, gdzie gdzieś tam koło siedemdziesiątej, sześćdziesiątej piątej minuty Puszcza nas mocniej przycisnęła o zmianę, bo miałem takie wrażenie, że Bartek troszkę wcześniej już gdzieś łapał się pod boki, bo dużo też gdzieś zespołowi dał. Jordi też dwa razy na przestrzeni dwóch chyba minut podbiegł do ławki, prosząc o, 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 o wodę. Z czego to wynikało?
Myślę, że Bartek później pokazał, to są takie czasami w meczu momenty, gdzie widzimy, że jakiś poszczególny zawodnik czy dwóch zawodników łapie przez moment ten taki delikatny kryzys i są zawodnicy, którzy z tego się nie podnoszą, a są tacy, którzy po prostu zrobią dwie, trzy akcje z rzędu i potrzebują chwilę, te pół minuty, minutę, czasem trochę więcej na to, żeby złapać ten tlen, jak mecz trochę ostygnie, że tak powiem, i nie ma tego, bo był taki moment, że zaczęliśmy grać w dwa ognie i my na nich sytuację, oni próbowali na nas i taka duża przestrzeń się zrobiła, a to pamiętajcie, że kosztuje czterdzieści pięćdziesiąt metrów, szczególnie tych zawodników w środku pola biegania i to takie czasem wrażenie jest, że, że już zawodnika trzeba zmieniać, a zawodnik po prostu potrzebuje chwili oddechu i kiedy ten oddech był, nagle okazało się, że Dominik Kun, który też był taki moment, że wyglądał już na zmęczonego, nagle rusza do kontry i ta bramka Andrejsa Cyganiksa, ona też pięknie Julian Szechu wyczekał do ostatniego momentu, ale Dominik Kun dzięki temu, że pobiegł za tą akcją, pomimo wielu minut w, w nogach i, i tego wcześniejszego takiego momentu zmęczenia, spowodował, że ta sytuacja miała przebieg trzy na dwa, a nie dwa na dwa. Wtedy przeciwnicy trochę inaczej się ustawili i dzięki temu były otwarte przestrzenie i do Dominika, i do And- tego Andrejsa, więc, więc to, to też takie rzeczy trzeba po prostu rozumieć, że w meczu czasem jest taki drobny moment i, i czasem trzeba przeczekać, a czasem, jak widzimy, rzeczywiście nie udaje się zawodnikowi już wrócić z fizycznością również, to, to wtedy trzeba dokonać zmiany.
Ostatnie pytanie, proszę.
Panie trenerze, ja chciałem tylko zapytać o Jordiego, czy to, że on jest niesfrustrowany i walczy od początku do końca, to efekt tego, że jest wreszcie zdrowy, czy może tego, że ma blisko siebie Frana?
Myślę, że wiele rzeczy się składa. Myślę, że zapytajcie też Jordiego, bo, bo to on dzisiaj występował na boisku, więc no na pewno przyjście Frana też powoduje, że ma, ma kogoś bliskiego, z kim wcześniej występował, więc, więc oczywiście wszystkim nam zależy, żeby każdy zawodnik, również Jordi, czuł się dobrze w zespole i żeby, żeby był skoncentrowany na futbolu i, i, i dzisiaj tak było.
Dziękuję za udział w drugiej części konferencji. Dziękuję trenerze.
Dziękuję. Dobranoc.
Życzę wszystkim bezpiecznego i spokojnego powrotu do domu. Dziękuję telewizom klubowej telewizji Widzew T V. Kończymy dzisiejsze widowisko. Widzew pokonał Puszczę Niepołomice trzy do dwóch.